Siemanko ludziska, z tej strony Agro Opolskie. Dzisiaj, jak widzicie, w Proximie. Yy, akcja gnojowica. Skosiliśmy jęczmień, mieliśmy za dużo gnojowicy, po prostu już no dłużej nie dało się trzymać i wywozimy jak idzie. Zaraz jak to wywiozę, biorę szesnastkę i grubera. Ło. Za szybko nie wolno. Już był raz vlog z tym, z gnojowicą, ale to był pierwszy vlog i nie wyszedł, więc teraz miałem okazję, więc nagrywam dla was. Myślę, czy go nie zrobić razem z gruberowaniem, bo to jest już ostatnia beczka. Bo tak to trzeba było tam mieszać, zgarniać, to wiecie, to nie było czasu. Beczka dziesięć tysięcy litrów, H T S fortschritt. Polecam, bardzo ładnie, fajnie się jeździ. Może jest trochę długa czy coś, ale plastik i to powinno mówić samo za siebie, nie? Baniura plastikowa, nie ma problemów, nie gnije. Jak to kiedyś maszyny, rama solidna, wszystko takie toporne, ciężko to w ogóle gdzieś coś zepsuć, więc fajne beczki, fajne. A pewnie będziecie mówić, jak to po zbożu można jeździć. No, tylko że to jest nasz kawałek, tu jest drugi nasz, więc a po co się pchać zaraz na krawędzi rowu? To, te, to co się ujedzie, to minimalne straty. Za chwilę będę musiał iść przełączyć, bo zapomniałem na wyciskanie. Także Proxima daje radę bez problemu. Chociaż nie no, idzie, idzie. Jak burza.
Wow. Wałek na jedynce. Ej, nie leci. A nie, leci, leci, dobra. Gęsta. O. Nie było do końca otwarte. Ja może zamknę, żeby nie by było lepiej słychać. O. Ten vlog będzie dopiero chyba za dwa tygodnie. Dzisiaj jest piąty. Bo pierwsze wrzucę vlog właśnie z koszenia jęczmienia. Nie wiem czy... A to będziecie widzieć, to nie będę nawet mówić. To już będzie. Ale wozimy, wozimy. Dzisiaj już trochę gorsza pogoda jak wczoraj. Wczoraj nam ładnie słoneczko świeciło do wieczora, a dzisiaj już w ciągu dnia trochę popadało. No ale ci, co wyjechali, to kosili jeszcze, więc cztery na godzinę. Polecam. Bez napędu jeżdżę. Także klasa jest. Ładnie się jeździ, wygodnie. Marzenia niektórych, można by powiedzieć. Sobie zrobimy takie kółeczko, żeby nie musiał cofać. Wreszcie Proximę macie nagraną, co, jak, gdzie. Znaczy, akurat wam nie pokazuję, co, jak, gdzie działa, ale... Ale chyba dużo osób właśnie czekało na Proximę, bo tak ciągle szesnastka i szesnastka. A teraz macie właśnie Proximę.
Chociaż jak dla mnie i tak, nie no, nie żebym narzekał. Wygoda jest i to dużo lepsza, ale dźwięk jednak szesnastka ma lepszy. Bez porównania. Można by powiedzieć, że gówniana sprawa. Jakąś ładną miniaturkę bym musiał strzelić. Ale to na koniec zrobię po vlogu. O! Biega sobie bażant. Ja mam radio cicho, żeby nie zagłuszało nic. No, my to tak działamy, ciągle coś trzeba robić. Tak, sprzątaliśmy po wichurze. Później przygotowaliśmy się do koszenia, kosiliśmy, teraz gnojowice. Powoli zaczną się żniwa na maksa, wszystko. Jary zimowe, później gruberowanie, od świtu do zmierzchu. Tak wakacje miną. Tak jak pewnie będziecie widzieć na poprzednim vlogu, albo widzieliście już na poprzednim vlogu, nowym nabytkiem jest Claas Dominator osiem osiem S L Maxi. Ładny kombajnek, mi się też bardzo podoba. Chociaż bardziej celowaliśmy w zwykły S L, ale była okazja, więc nie ma co wybrzydzać. Ten też jest miód malina. Komputer pokładowy ma, kamerę cofania mu monto-, zamontowaliśmy, więc wszystko co trzeba jest. Widzicie, ile jeszcze jest gnojówy, gnojowicy? Ta strzałka żółta, nie wiem czy to widać czy nie. Tak można jeździć, jeździć bez końca z tą beczką. A ta mała cztery tysiące to tam z powrotem i nie było.
Prawie sieczki nie widać. Zapachy też muszą być fajne na zewnątrz. Którą godzinę w ogóle mamy? Ciekawe. A, przed szóstą. To do siódmej z gruberowaniem na pewno będę gotowy. Nie wiem nawet co mówić. Piszcie w komentarzach jakieś tematy, co na vlogach mogę gadać, bo tak to nie wiem. Co, jakie tematy poruszać, co wam pokazać, albo zaraz jak się skończy, wyjdę, pokażę wam zestaw z zewnątrz. Będę musiał ten rozlewak odpiąć, zobaczyć, co tam jeszcze jest. Napęd jest hydrauliczny w beczce, więc można na pełnym zakręcie rozlewać, pompa działa, nic nie, nie szarpie, nie stuka, nie puka. Wygoda, naprawdę, to jest wygodne, polecam to. I ktoś powie, że hydraulicznie pompa jest mniej wydajna, a wystarczy na półtorej tysiąca obrotów i pompa bez problemu ciągnie. sześć siedem minut mamy beczkę naciągniętą. Chyba że jest naprawdę gęste, to już później po dziesięć może podejść, ale niektórzy mówią, a nawet nie wiedzą. sześćdziesiątka jedzie. Nie wiadomo po co. Tu nie widać, ale za tym lasem jest następny las. I wtedy jak była ta wichura, to ten las prawie cały połamało. Tylko tego nie będziecie widzieć. Bo kończy się. W lusterkach tylko widać.
Idziemy. No właśnie. Zobaczcie sobie. Naprawdę ładnie to wygląda. Jakby jeszcze tura nie było, to w ogóle pięknie. Ale nie chciało się nikomu odpinać. Chociaż powiecie, że to jest chwila, moment, ale na parę beczek to tam nie warto. Coś tam niby jest. Zamkniemy zaraz. Śmierdząca sprawa. Dobra, ludziska. Ja będę kończył. Także zostawcie łapkę, komentarz, subskrypcję. Trzymajcie się. Cześć!